Cześć, witaj, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Gramy y, w Dadish. Y, to co wczoraj. I mamy plażę. Trampoliny też. I w tamtym odcinku dowiedzieliśmy się, gdzie jest gwiazdka, więc próbuję ją zdobyć tutaj. Okej. Gwiazdka jest. Uj. Yy, I no, frytki. Dziękuję. Jak on tam stoi? A, już, okej. Szybko. No, szybko zleciał ten pierwszy poziomik. Jest, jest, jest. Zapomniałem o tym. Okej. Już jest. I gramy. Dwunasty poziom. Okej. A no, no, grałem w to. Tylko że chyba dotrwałam gdzieś do drugi, pod koniec drugiego poziomu, czy jakoś tak. A nie pamiętam. Ale gdzieś tutaj było. No właśnie, tutaj gdzieś była gwiazdka, z tego co pamiętam. Mamy i lecimy. <clears throat> Przepraszam. Proszę kaszlnąć sobie. Kolce. Ale nie wiedzieć, czemu mi to przypomina bardziej zęby niż kolce. Po prostu popatrzcie, jak to wygląda. To wygląda jak zęby takie spadające. I kto wie, może w trzeciej części zostało to wykorzystane jako y, część bossa lub coś. Kto wie. Okej. O, mam, ciekawie. Czekajcie. Okej, już jest lepiej. Teraz uważamy nad piłami. Okej. No, gdzie miała być? O! Pierwsza śmierć. Spoko. I druga. Nie. Trzecia. Nie, no.
A. Żartujecie sobie. Okej, mam pomysł, jak to zrobić. Stoimy tutaj i lecimy. Mam pomysł, że po prostu od złej strony to robię. Czy nie od złej strony, tylko że... No właśnie, wyżej jest jakieś miejsce. I to ma sens. Okej, łazimy. Nie, no. Aha, okej, okej, może być też spoko. Ehm, chyba pamiętam, dlaczego jej nie chciałam tej gry. To jest żałuję. Przecież ta gra jest świetna. Czy jedynki całej nie ograłem? To już tutaj. A w ogóle co tam było? Aha. <clears throat> Okej. Ma sens. Nie, no. Kurde. Po prostu gram to jak idealny gra. Nie idealny. Perfekcjonista. No, to też słabe określenie. Ale jakoś dobrze gram. I idziemy w tą stronę. Aha. No powiem, że to też miało sens. Szkoda, że o tym wcześniej nie pomyślałem. O, nie umieram wtedy. Ale fajnie. A ja tak się bałem, że wpadnę tam. <clears throat> Że umrę wpadając do tej wody na tej platformie, ale na szczęście woda była za nisko. Oj, biedny się spalił. Znaczy nie spalił, tylko e, jak to się nazywa? Opali, opalił się mocno. Okej. O, pizza. To jest pytanie, kto będzie bossem, pizza czy frytki?
Okej. A ja tak w ogóle mam takie pytanie, co wolicie, pizzę czy frytki? Bo chyba frytki są, nie wiem. Ja to mam, nie mam pomysłu w ogóle. Myślę, że chyba pizza, bo bardziej się najesz i jest większy wybór. Ale każdy ma swój gust.
Dobry wieczór.
Okej, już wróciłam. Oj. <laughs> Ale miłe dziecko. Ojciec mówi do dziecka, chcieli mnie zabić, a tymczasem dziecko. Bardzo fajnie. Świetnie. Chciałbym mieć takie dziecko. Po prostu kto by nie chciał. Takie jest idealne. Okej, o, a, a, o, nie, a, a, nie, a, a, a. O, o, o. O nie. Czy to jest to, co ja myślę? Nie, to jest coś innego. To jest coś, czego ja nie myślę. Chyba nie? Nie, jeszcze dziwniej. O, o dziękuję. <clears throat> Okej, super, że jest tutaj checkpoint. Lecę tutaj. Zbieram gwiazdkę. Au. A więc to samo. Lecę tutaj. Idę tu. Wchodzę tutaj. Zbieram gwiazdkę. I robię ten sam błąd. Tutaj. Wszystko, ok. To, to, leć. Lecę. On leci, on, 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 to. Ja spadam. O! A tutaj już nie ma.
Okej. No. Ciekawe. Nie dam się. Tam jest nic. Tu. Stój. Tu, tu i tu. Okej. Checkpoint. Ale tu. Coś ty zrobił. Coś. Coś ty zrobił. Trampolinu. Zdradziłaś mnie. Okej. Okej, okej, no. Nie jest takie złe. Bo tu wystarczy przeskoczyć. Walczyć tu. Jest git. Skoczę. I umieram. Ale muzyka. A w ogóle tak zauważyłem, że plaża, takie wakacyjne klimaty, fajnie się zgrało. Okej. Nie, sobie żartujecie. I tyle, tak? Okej, super.
O, moje ulubione łamienie czwartej ściany. Ach, tak. Ale nikt się nie spodziewał, że główny bohater, który jest rzodkiewką, złamie czwartą ścianę. No nikt. Nikt, a nikt. O, jestem mądrzejszy. A nie, czekaj. Nie przemyślałam tego. Okej. Jestem mądry. Jest tak samo tutaj. Lecę, lecę. O, okej, super. Te klocki to są łatwe. Nie są jakieś tam trudne. Głównie to jest. Głównie to nie są. No czasami jak są trudniejsze poziomy, to są trudniejsze, ale tak to są łatwe. Na przykład tutaj. Okej. Nie, nie w tą stronę. W tą. Dobrze. Hmm. Rozumiem. I przeszłam dalej. Cisza. Okej. Jakiś poziom trudniejszy widzę. Postaw. Nie. Nie, nie. To nie był dobry pomysł. To już tak bardziej. Okej. To też był dobry pomysł. Szybciej! A gdzie gwiazdka? A nie! Okej, to nie było fajne.
Nie, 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 nie. Ten jeden piksel, który akurat aktywował ten klucz, musiał być tym, na którym byłem. Świetnie. Okej, dziecko. Idziesz. I już jestem. Czekaj, co? No. O nie. To jest taki big brain. Ground jak ground jak ziemia. One są rzodkiewkami, które są w ziemi. O. O, pizza. Pizza jest bossem. To są nie. Hot dog. Okej. Powiem tak. Hot dog. Jesteście pewni, że to jest hot dog? Au. <clears throat> Idź. Strzelam. Umiem wysoko skakać. Mam pomysł. Okej. Okay. Stop.
Żyj. Żyj. Idziesz. Nie. To już będzie trudniejsze. O wiele trudniejsze moim zdaniem. Okej. Okay. Stop, stop. Uciekam. Zostaw. Nie. Wracaj. O. Udało się. I tutaj robi zielono. Zebrałam zieloną. To nie ma sensu. Super. O, zima. Biednego frytka zrobili. Dobra. Okej. Czyli tutaj jest to. Dobra. A więc y, mam nadzieję, że... Y, a i jeszcze. Słuchajcie, bo tak wyglądała mapa, a nie, pokazuję wam to. A tak wygląda mapa, która będzie już i jutro. Więc ja bym się z wami żegnał. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku z dzwoneczkiem i pa pa.